Dzień dobry pani Joanno, na gorąco po wielkim gotowaniu dziennikarzy. No właśnie, jak się pani czuje po tym wielkim gotowaniu i co pani dobrego dzisiaj upichciła?
A jesteśmy szczęśliwi, zgrzani niesamowicie, bo konkurencja zaciekła. Wszyscy mieli świetne pomysły, tylko godzina na to, żeby przygotować kaczkę i żeby zrobić przystawkę ze szparagami. Jednak daliśmy radę, byłam w drużynie z Radkiem i z Markiem, świetnie się uzupełnialiśmy. Mam trochę niedosyt, ponieważ mój pomysł na carpaccio z kaczki się nie przyjął, bo była za wysoka temperatura tutaj. I Janek Kuroń nam powiedział, że może niekoniecznie, więc poszliśmy w przecudowną kaczkę w pieprzu, w soli, pieczoną powoli, z rozmarynem, z czosnkiem, z przyprawami. Do tego e, mieliśmy grzanki jako przystawkę z cudownym pesto, ze szparagami grillowanymi również. E, I do kaczki jeszcze był sos z malin, e, też odpowiednio doprawiony. Jury było pod wrażeniem. Mam wrażenie, że nawet dzikim, bo my się nazwaliśmy dzikimi dzikami ze Śląska, z Mazur, z Warmii i Mazur i z Podlasia. I mamy dziką satysfakcję dzisiaj, że dobrze nam poszło.
A pani ogólnie prywatnie lubi gotować?
Bardzo lubię, szczególnie, że jeśli już coś zrobię w domu, a robię tak naprawdę, można powiedzieć często, to wszystkim smakuje. I tak było od zawsze, że nawet jeżeli się okazywało, że jest taki ogrom pracy i nie zawsze udaje mi się przygotować coś smacznego na kolację, to jednak jak już coś zrobię, to naprawdę od serca i bardzo dobrze.
A czy w pytaniu na śniadanie korci czasem panią, żeby wskoczyć za ten stół i tak zastąpić kucharzy?
O nie, ja nie wchodzę w cudze kompetencje. Ja e, bardzo cieszę się z tego, że nasi kucharze mają możliwość pokazywania swoich umiejętności, swojego kunsztu, dzielenia się wiedzą, swoimi przepisami i ja się nie mieszam, ja mogę ewentualnie tylko spróbować i pochwalić.
No właśnie, ale czy zdarza się pani właśnie po p- zakończeniu programu kosztować te ich cuda w tym pytaniu na śniadanie?
No a jak myślisz?
Że tak.
Tak, całą ekipą. Wszyscy się schodzą, wszyscy operatorzy, też realizatorzy dźwięku, wszyscy schodzą i wszyscy wspólnie jemy śniadanie. To też jest integrujące i bardzo ważne dla zespołu, że nie ma lepszych i gorszych, nie ma tych, którzy występują przed kamerą i za kamerą. Jest jedność, zrobiliśmy kawał dobrej roboty, dobry program, więc razem jemy na koniec śniadanie.
Jak się pani odnalazła w ekipie Pytanie na śniadanie? No bo od niedawna w sumie pani tam jest.
Bardzo dobrze i zaskakująco dobrze, bo dla mnie to jest zupełnie nowy teren, bo przez całe lata, ponad dwadzieścia lat pracowałam w newsach, to jest zupełnie inna sytuacja i inne dziennikarstwo, jednak to, co się dzieje w tej chwili w Pytaniu na śniadanie, jak bardzo możemy na siebie liczyć, jak bardzo zgrywamy się też z Robertem Stockingerem, gdzie nadajemy na wspólnych falach, jedno drugie wspiera, pomaga i e, czujemy siebie nawzajem, kiedy które chce zadać pytanie, czy chce jeszcze o coś dopytać. To jest niesamowite, to jest no, praktycznie magiczne.
Pani przybyła akurat z Polsatu, Robert przyszedł z T V N-u, ale tworzycie teraz duet w T V P, więc yy, da się, prawda?
Jak, jak?
Da się tworzyć nową telewizję, tak.
Przepraszam, bo jest głośno, nie usłyszałam. Usłyszałam taksę i aż się zastanowiłam, co ty w ogóle mówisz. Da się, oczywiście. Mało tego, można łączyć pokolenia. Ja mam czterdzieści sześć lat, Robert ma trzydzieści sześć, więc jest naprawdę znacząca różnica, a jednak się dogadujemy. I to nie ma znaczenia, czy jesteśmy z T V N-u, czy jesteśmy z Polsatu. Teraz jesteśmy w T V P i robimy wszystko, co tylko możliwe dla naszych widzów, bo antena jest święta, antena jest najważniejsza, widz jest najważniejszy i my dla widza jesteśmy od rana, czasami nawet do południa, żeby mieli dobry poranek i żeby wszystko układało się po ich myśli.
A trochę tej widowni jednak mimo wszystko ubyło, no bo odeszli tamci prezenterzy, którzy mieli swoją widownię, doszli nowi prezenterzy. No właśnie, jak pani myśli, czy widownia mimo wszystko będzie rosnąć z y, tam miesięcy na miesiąc?
Nie wiem, może być różnie, ponieważ w ogóle rynek się zmienia. Porównując wyniki oglądalności rok do roku, to rzeczywiście wszystkim stacjom telewizyjnym spada, więc tego widza przed telewizją, przed telewizorem jest coraz mniej. I czy będzie rosła oglądalność? Sądzę, że wątpię. Myślę, że będzie zupełnie inna tendencja, ale też my jako stacja, jako Pytanie na śniadanie będziemy walczyć o widza, żeby nas polubił, żeby nam zaufał i żeby codziennie chciał z, z nami spędzać poranek. Natomiast też te nagłówki, że porażka, że kolejny miesiąc przewagi jednych nad drugą. Ja mam również wykształcenie ekonomiczne poza filologią polską. Miałam, miałam zajęcia na studiach z matematyki statystycznej i potrafię czytać dane, i potrafię łączyć kropki. I jeżeli różnica, jeśli chodzi o średnią oglądalność w danym miesiącu, to jest dziewięć tysięcy widzów, przy oglądalności ponad trzysta tysięcy, a nawet tam chyba prawie czterysta tysięcy, to jest w granicach błędu statystycznego. O czym my w ogóle rozmawiamy? Jeżeli jest różnica w jednym miesiącu dziewięć tysięcy, w, w innym miesiącu pięć tysięcy, to jest nic. To jest nic.
A my kochamy naszych widzów, liczymy, że będzie ich coraz więcej, jeśli chodzi o ten tort, który jest do pole-, po-, podzielenia. Jesteśmy w kontakcie z byłymi prowadzącymi pyt-, ym, i pytania na śniadanie, ale też z prowadzącymi Dzień Dobry T V N. Przecież to jest bardzo małe środowisko. My wszyscy nawzajem się znamy i sobie, jedni sobie, e, ki-, nawzajem kibicują, inni nie. Taki jest świat, takie jest życie. I tak samo z widzami. Jedni lubią, drudzy nie lubią, ale my kochamy tych, którzy są z nami i spędzają z nami poranek.
Czyli w tym świecie nie ma takiej zawiści, że o, pani odebrała mi teraz pracę, a więc ja już pani nie lubię.
Ale tak jest wszędzie. Czy w banku, czy w piekarni, czy gdziekolwiek ktoś przychodzi w miejsce pracy. Ja i Robert przychodziliśmy do pracy, nie przychodziliśmy na czyjeś miejsce. Zresztą jak mnie zwalniano z T V P, z wiadomości T V P, to też ktoś przyszedł na moje miejsce. Czy ja miałam pretensje? Nie. Każdy menadżer ma prawo do tego, żeby wybierać swoje, sobie ludźmi, z którymi chce współpracować. Kiedy odchodziłam z Polsatu, to też ktoś przyszedł na moje miejsce i też ktoś się cieszył, że zwolniło się jedno miejsce i nie trzeba było rywalizować, tylko Górska sobie po prostu poszła na swoje, założyła swoją firmę. Ja sobie świetnie re-, em, radziłam poza telewizją, miałam zorganizowane swoje małe, e, życie i powiem szczerze, że mm, w pewnym momencie rzeczywiście zaczęłam tęsknić za telewizją, ale już prężnie działałam jako przedsiębiorczyni, jako prezes fundacji, jako współautorka dwóch książek, jako osoba, która bardzo dobrze działa również na gruncie naukowym, bo jestem wykładowcą akademickim, więc ta telewizja jest dla mnie dodatkiem, jakże słodkim, jakże miłym, jakże dodającym kolorytu w życiu. Y, I dla mnie ten zawód to jest pasja, to jest miłość. Ja to kocham i czuję to tak jak ta muzyka, która w tej chwili się, mm, e, odbywa na naszych, e, na naszych oczach. Ja nie wiem, czy ty w ogóle mnie słyszysz,
Wszystko, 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 że tak powiem. Ale właśnie mam jeszcze pytanie odnośnie tej waszej energii w tym pytaniu na śniadanie, bo niektórzy internauci wam zarzucają, że jesteście już tacy sztywni i że zasypiają przy was. A jak to jest y, w, z pani perspektywy?
ale ja czytałam na swój temat wszystko, że za energiczna i za mało energiczna, za bardzo uśmiechnięta i za mało uśmiechnięta, za gruba, za chuda, e, za krótkie włosy, za długie włosy, za dużo mówi, za mało mówi. No naprawdę, jest tak dużo skrajnych, e, opinii, natomiast naprawdę przy tym całym hejcie, który się wylał, Nie wiem, czy teraz nie, nie otworzę puszki Pandory, ale nie dostałam żadnej prywatnej wiadomości z hejtem. Żadnej. Nawet jednej, typu właśnie, dobra, nie będę cytować, bo nie ma co tego wszystkiego napędzać. Natomiast to w hejcie nie chodzi o to, żeby do mnie napisać prywatną wiadomość, żeby mi się zrobiło przykro, tylko żeby szerokie grono innych zobaczyło to, co ktoś ten pisze i żeby były następne lajki właśnie tego hejtującego komentarza i żeby to było pozycjonowane coraz wyżej. Więc też jest prośba do naszych odbiorców, żeby lajkować te treści, które nam się rzeczywiście podobają, ale mieć odpowiedzialność za to, co puszczamy dalej, bo to, co ma dużo lajków, a jest hejtem, idzie wysoko w górę i się nawzajem po prostu napędza. A czy z nami można usnąć? Sądzę, że wątpię. <laughs>
Ale pewnie pani też dostała dużo takiego pozytywnego feedbacku, prawda?
Bardzo dużo. Bardzo dużo pozytywnego feedbacku. Mało tego, nie tylko od naszych widzów, od przyjaciół, znajomych, ale także ze stacji konkurencyjnych, więc to jest niezwykle miłe. Dostajemy wyniki oglądalności i em, kiedy są takie reakcje naszych kolegów z konkurencyjnych stacji, że dostali od nas manto <laughs> i nam gratulują, to jest świetne, a my też potrafimy pogratulować, kiedy nam danego dnia nie pójdzie. Wiadomo, to są różne sytuacje, czasem widz jest, czasami go nie, nie ma, ale trzeba naprawdę robić swoje. Antena jest święta, widz jest święty, a my jesteśmy tylko i wyłącznie dla widza i naprawdę staramy się, żeby wszystko to, co robimy na antenie, miało ręce i nogi. I było, było też energetyczne.
Ale to widać, widać też zupełnie inną jakość tego programu. Wtedy było coś innego e, dla widzów zaprezentowane, dzisiaj jest zupełnie co innego, ale każdy może znaleźć coś dla siebie, prawda? Natomiast e, jak to wyglądało w przypadku pani? Czy to był wygrany casting, czy to było zaproszenie bezpośrednio do prowadzenia tego programu, czy się pani sama może ubiegała właśnie o pracę w Pytaniu na śniadanie?
My wszyscy braliśmy udział w castingu, co było też zaskoczeniem, bo na tym castingu było bardzo dużo ludzi. Casting był niesamowicie profesjonalnie przygotowany, bo ja zwykle jak brałam udział w castingach, to jako eksperci występowali dźwiękowcy albo operatorzy, kto był po prostu na planie, a tutaj mieliśmy tak zorganizowany casting, że rzeczywiście jeżeli mieliśmy rozmawiać z ekspertem o zdrowiu, to był to lekarz. Jak mieliśmy mówić o rozwoju osobistym, to był to międzynarodowo, międzynarodowy certyfikowany coach, więc to jest istotne i to jest ważne. Mieliśmy po prostu najnormalniej w świecie casting.
Prowadzone naprawdę w ścisłej tajemnicy, a po dwóch dniach mieliśmy informację, czy jest ok i czy idziemy dalej i czy robimy ten program, czy nie.
A miała pani jakieś takie próby kamerowe z Robertem właśnie na ten castingach?
Nie. Akurat tak się okazało, że z Robertem Sztuki- Stockingerem nie mieliśmy wspólnej próby e, kamerowej. Ja byłam e, sparowana z innym e, partnerem. E, Robert miał inną prowadzącą, e, wybraną. Jednak okazały się e, problemy, no, takiej kwestii formalnej w związku i z moim przyszłym partnerem, i z partnerką Roberta. No i dostaliśmy taką propozycję, czy my ewentualnie byśmy chcieli spróbować razem e, poprowadzić ten, ten program. Nasza reakcja była na zasadzie, bo to było przez telefon e, na telekonferencji i mówimy, dobrze, ale my się nie znamy. Robert zaproponował, że spotkajmy się. Nasza szefowa powiedziała, koniecznie widzimy się jutro. Ja powiedziałam, idźmy na kawę. Poszliśmy z Robertem na kawę, pyknęło w ciągu pięciu minut. Wysłaliśmy naszej szefowej e, zdjęcie, że wchodzimy w to. No i tak to się wszystko zaczęło.